W kolejnym odcinku dzisiaj pokażemy Wam, jak się robi pierogi. Jeżeli chcecie odcinek, jak się robi ciasto, piszcie w komentarzach. Dobrze. Więc na początku zawijamy to dotąd. Przywitaj się, kucharko.
No, dzień dobry.
Tak, i teraz
Teraz mamy takie urządzenie.
i bierz.
Bardzo fajne jest, ponieważ jest takie dobre, że nie ma specjalnie jakiegoś tam wysiłku, że się to może nie skleić. O. I teraz wychodzą takie świetne pierożki.
I kładziemy je tutaj na desce.
Są to pierożki ze śliweczką, bo teraz jest sezon właśnie na śliweczkę. Tylko że to jest, no nie oszukujmy się, ale bardzo dużo pracy przy tym.
Chcieliśmy wyjaśnić, przepraszamy za małą aktywność ogólnie. No ale był urlop i tak dalej. Ale obiecamy Wam wywiad z kucharką, ile lat gotuje i tak, tak?
Tak, 40 lat gotuję.
No.
I tutaj właśnie teraz przekładamy na ściereczkę. Robimy
Odcinamy.
następnie tutaj odcinamy leciutko, żeby zrównać
I kładziemy śliwki. Zwrócimy, jak wszystkie śliwki będą nałożone. Śliwki muszą być w miarę równo. Tak?
i znów zawijamy. I bardzo fajne właśnie jest to urządzenie, bo nie trzeba się namęczyć, a świetnie.
I to właśnie tak trzeba przycisnąć.
O, jest wyśmienite.
Kto dotrwał do tego momentu odcinka, niech pisze przyciskamy. Ale to dla wtajemniczonych. Pamiętajcie. Kto uważnie oglądał odcinek?
Zawołaj tatę.
Dobrze, wracamy po przerwie i chcemy Wam powiedzieć, skąd jest te urządzenie. Te urządzenie jest z festiwalu albo z targów. No już nie pamiętamy, bądź z tego. Tak, poczekajcie. Tak, z festiwalu. I to jest od pewnej Niemki.
Nie, to jest od Rosjanki. To było w Alejach w Częstochowie.
Przepraszam, to jest od
Była taka
taka Rosjanka.
i tam sprzedawała właśnie,
Potem tu będziemy kolejne ciasto rozrabiać, jeżeli będzie taka potrzeba. Tutaj są skrawki, o,
które też przerabiamy.
które też przerabiamy. Trzeba to oczywiście zgnieść, ale pamiętajcie, najpierw musicie umyć ręce.
<laughs> To już wiadomo chyba. Nie?
No.
No, że trzeba ręce umyć, każdy o tym wie.
A w ogóle tyle było już odcinków i tyle wyświetleń naszych odcinków. I dziękujemy właśnie, że jesteście z nami. Już tak długo. Zobaczcie, zobaczcie, jakie to fajne.
No, a teraz na pewno nie będziecie wiedzieć, jak zrobić ciasto. Czyli damy wam przepis, jeżeli oczywiście komuś chciałoby się robić takie pierożki, no bo nie ma się co oszukiwać, ale pracy jest trochę przy tym.
No. Dobrze, poczekaj. Dobrze, składniki. Osolona woda do gotowania pierogów, ciasto, 250 g wody ciepłej, jedno jajko, 2 łyżki oleju, 560 g wody ciepłej.
I to wszystko. I to zarabiamy.
I to zarabiamy.
Wyrabiamy i to.
I tak to ogólnie wygląda.
Nie ma wiele składników przy tym cieście.
Tutaj jest ogólnie twarożek, jak widać na zdjęciu. Ale to nieważne, bo mogą być też śliwki,
Śliwki, truskawki, serek.
truskawki. O, ogólnie chciałabym wam coś jeszcze pokazać. Jeżeli byście chcieli odcinek z racu... Przepraszam, to były ścinki. To było tam na dworze takie dźwięki, <laughs> więc nie przejmujcie się. Jeżeli byście chcieli odcineczek z racuchami, racuszki drożdżowe z jabłkami, tak dokładniej, piszcie w komentarzach, ale pewnie zrobimy taki odcinek, bo nie sugerujemy się tylko na komentarzach, ale piszcie oczywiście w komentarzu, czy takie chcecie. Więc tak to wygląda, tak się prezentuje przepis. Na następnym odcineczku będę wam czytała oczywiście ten przepis. No i teraz piszcie w komentarzu racuchy, jeżeli chcecie przepis, jak zrobić racuchy, piszcie w komentarzach. No i jedziemy. Przechodzimy oczywiście do naszych pierożków. Przy naszych pierożkach oczywiście z Ze śliwkami oczywiście, jak nasi.
Ty, bo cię wyśmieję.
Tak się prezentują nasze wszystkie pierożki. Pokażę z bliska. Tak to wygląda. I teraz będziemy wrzucali do tej wody. Tak, do tej wody. Przepraszam, ona tak na nagraniu dziwnie wychodzi, bo to jest światło i w ogóle. Ale będziemy wkładali do tej wody wszystkie pierożki. Słuchajcie, dzisiaj jest 13 sierpnia 2019 roku. No i jak widzicie, dzisiaj nagrywamy ten odcineczek. I ogólnie na naszym kanale coś się pojawiło nowego. I jak widać, tu są imieniny. No i teraz najlepsze życzenia z okazji imienin składam Dianie, Gertrudzie, Hipoliticie i Poncjanicie. To są jakieś zagraniczne imiona, bo trochę nie umiem przeczytać, ale wszystkiego najlepszego z okazji imienin życzę Wam. I pamiętajcie, dzisiaj jest wtorek, 13 sierpnia 2019 roku. I to właśnie dzisiaj wstawimy ten odcinek z oto pięknymi pierogami. I myślę, że Wam się spodoba. No, pamiętajcie, jeszcze raz.
Szkoda, że nie możemy tymi pierożkami.
No, szkoda, że nie możemy ich poczęstować, ale na pewno sami sobie zrobicie i piszcie w komentarzach, jak wyszły. Nowy odcinek. Pamiętajcie, że jest dzisiaj sierpień, że jest miesiąc sierpień 2019.
No i
13 sierpnia i dzisiaj jest ten nowy odcinek. I jeszcze raz chcemy złożyć życzenia. Chwileczkę.
no, powiedz o polewie śmietanką z cukrem.
Jeszcze chcę złożyć życzenia Wam, co tutaj piszą. Wszystkiego najlepszego z okazji imienin.
Pierożki to jeszcze.